Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadłszy na kolana, prosił go: jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto słowo Pańskie. Izraelici wyruszyli do walki z Filistynami. Krysia nam czytała opis bitwy. I w tej bitwie ginie 30 tysięcy wojsk izraelskich. I ludzie otwierają Biblię, chcą poczytać o Bogu, a widzą, jak się 30 tysięcy chłopa tłucze. I se myślą, o co tu chodzi? To jest taka bitwa się toczy w twoim i moim sercu. Taką bitwę stoczył Chrystus, kiedy się zjawił przed nim trędowaty. Jeżeli go dotknę, to powiedzą, ty jesteś nieczysty. Jeżeli będę siedział i gadał z celnikami i grzesznikami, to powiedzą, ty jesteś nieczysty, ty jesteś wariat, ty jesteś zły, ty jesteś niedobry, ty precz, spadaj z naszej społeczności. Taka bitwa się toczy w twoim sercu, ilekroć ciebie dotyka trędowaty. To znaczy, ilekroć spadają na ciebie grzechy innych ludzi. Ilekroć jesteś krzywdzony, tylekroć musisz toczyć taką bitwę. Armia filistyńska zbliżyła się do ciebie i jesteś zapraszany do tego, żeby ich mordować. Czyli żeby tego, kto cię skrzywdził, znienawidzić. I giniesz wtedy, znaczy umiera twoje chrześcijaństwo. Wojska izraelskie umierają. Jeżeli ty nie przebaczasz, nie kochasz, jeżeli ty budujesz mur w sercu, w tym momencie twoje wojska padają, wszystkie.
Izraelici po prostu nie zdali testu z miłości. Oto jest opis tej bitwy. My, chrześcijanie, kiedy nie zdajemy testu z miłości, nagle odkrywamy, że po prostu nie było wśród nas Boga. Oni odkryli, Izraelici odkryli. Nie było wśród nas Boga, dlatego przegraliśmy. Jeżeli ktoś nie umie kochać, to znaczy, że brakuje Boga w sercu. A kto nie umie kochać? Ten, kto myśli, że jest wielki i wspaniały i potężny. Że nie robi błędów, że nie robi grzechów, ten nie umie kochać. Izraelici też tak myśleli. Nas jest 30 tysięcy, my damy radę. I polegli. Dlatego Chrystus dotyka trędowatego. On wygrał tę bitwę. Chrystusa nie obchodziło, co teraz powiedzą o mnie ludzie. Mogą mnie znienawidzić. Nie obchodzi mnie to. Taka bitwa się toczy w naszym sercu. Bitwa o miłość. Jedyna bitwa, którą chrześcijanin musi wygrać. Którą toczy. Jedyna. Wszystkie inne bitwy o pieniądze, o tamto, dla Boga ma totalnie małe znaczenie. Wyzwól nas, Panie, przez Twe miłosierdzie. Tak powinien wołać Kościół. Wyzwól nas od wrogów naszych, czyli od tego gniewu, od zazdrości. Wyzwól mnie z mojej pychy. Wyzwól mnie z mojego poczucia krzywdy, z mojej troski o siebie, z mojego egoizmu. Z tego mnie wyzwól, ratuj. A to jest jedyny mój wróg. Duchu Święty, wyzwól nas. Daj, abyśmy zmartwychwstali już dzisiaj.